Dzień dobry, moi drodzy, dzisiaj nauka w plecaku w Tajlandii. Naszą podróż po tym pięknym kraju zaczynamy na rajskiej plaży.
Rajskie plaże niejednej osobie kojarzą się właśnie z Tajlandią. I bardzo słusznie. Kraj ten ma około 500 wysp. Część z nich jest zamieszkana, a inne są bezludne. Niektóre są ogromne, a inne, tak jak ta, którą teraz widzicie, niewielkie. Wyspa Koh Tao, a właściwie Tao, bo wyspa to po tajsku, Ko, ma zaledwie 7 km długości i 3 km szerokości. Warto ją jednak odwiedzić, bo to właśnie wokół tej wyspy można obejrzeć rafy koralowe, żółwie, a podobno nawet małe rekiny. Stolicą Tajlandii jest Bangkok. Jego nazwa po tajsku oznacza miasto aniołów. Nie wiem, czy aniołów, bo jest ogromne, głośne i tłoczne. Może zaskakiwać, bo w dużej części jest bardzo nowoczesne. To właśnie tam można zobaczyć setki, a może tysiące błyszczących drapaczy chmur. Przez Bangkok biegną ogromne trasy, po których jeżdżą codziennie tysiące samochodów. Po mieście można poruszać się nowoczesnymi pociągami, metrem czy taksówkami. W metrze panuje porządek. Aby wejść do pociągu, pasażerowie ustawiają się w kolejce.
Są też bardzo tanie autobusy czy tuk-tuki, czyli pojazdy, które można opisać jak motocykl z kabiną dla pasażera. Do dziś zakupy można tam zrobić na niezwykłych targach. Jest to kraj wielu kanałów, wokół których od dawna gromadziło się życie i które można powiedzieć, że służyły ludziom za drogi. Kiedyś zakupy można było zrobić będąc na łodzi lub od kogoś z łodzi, od osób, które podpływały do domów. Dzisiaj targi takie są głównie atrakcją turystyczną, ale sprzedającym z łodzi nadal zapewniają pieniądze na życie. Tylko tyle, że dziś sprzedają swoje produkty głównie turystom, którzy choć przez chwilę chcą poczuć się niczym prawdziwi Tajowie i prawdziwe Tajki.
Thank you. Zobacz, jaki piękny. Can I eat the flower? No, no.
Drugim ciekawym targiem jest targ na torach, gdzie stanowiska sprzedaży rozstawione są wokół torów kolejowych, po których kilka razy dziennie przejeżdża pociąg. Stoiska są wtedy składane, ludzie schodzą na bok, a po chwili, gdy pociąg przejedzie, wszyscy wracają do zwykłego życia. Głównym wyznaniem w Tajlandii jest buddyzm. Jest to system wierzeń i zasad, który pomaga ludziom w życiu. Bardzo ważną postacią dla buddystów jest sam Budda. Był to pierwszy człowiek, który osiągnął stan oświecenia, czyli całkowitego braku cierpienia. Można powiedzieć stan szczęścia i spokoju. I właśnie do tego zmierza i tego pragnie każdy buddysta. W Tajlandii na każdym kroku można zobaczyć bogate i niezwykle strojne świątynie buddyjskie, do których ludzie przybywają, aby posłuchać nauk, medytować i odpocząć. Zawsze są w nich wizerunki i posągi Buddy. Jeden z nich to ważący 5,5 tony Budda wykonany ze szczerego złota. Można obejrzeć go w świątyni Traimit w Bangkoku.
To na szczęście. Podobno.
Ciekawostką jest to, że na świątynię Tajowie wydają dużą część swoich oszczędności. Kupują od mnichów na przykład płatki złota, którymi oklejają posążki. Za zebrane w datkach od Tajów i oczywiście od turystów pieniądze mnisi budują coraz większe świątynie i coraz większe pomniki. Jadąc przez kraj można zobaczyć je przy drogach i na wzgórzach. Jest kilka ciekawych świątyń, które zasługują na odwiedzenie, ponieważ w Europie takich rzeczy nie zobaczymy. Największy w Tajlandii pomnik Buddy znajduje się w świątyni Muang niedaleko Bangkoku. Ma 91 metrów wysokości. Jest naprawdę ogromnym i imponującym pomnikiem. Największym, jaki w życiu widziałam. Drugą, ciekawą i naprawdę piękną świątynią jest Rong Khun, czyli biała świątynia w Chiang Rai na północy kraju. Jej twórca tak wyobraża sobie niebo, czyli raj. Trzecią świątynią, która zrobiła na mnie ogromne wrażenie, była tak zwana świątynia smoka, czyli świątynia Sampran. Położona jest około 40 km na zachód od stolicy Tajlandii. Jest to 80-metrowy budynek. 80-metrowy, bo 80 lat miał Budda, gdy zmarł. Otoczony jest ciałem smoka, które kończy się głową umieszczoną na dachu. W ciele smoka znajdują się schody, którymi można dostać się do świątyni na samej górze. Według wierzeń szczęście przynosi dotknięcie smoka. Smok bowiem jest według podań i wierzeń zwierzęciem dobrym i potężnym, a tym samym przynosi szczęście. W świątyni mieszkają mniszki, kobiety, których w Tajlandii jest niewiele w porównaniu do mnichów mężczyzn. Opiekują się ubogimi, pomagają tym, którzy tego potrzebują. W Tajlandii część świątyń znajduje się w jaskiniach. Do niektórych z nich droga jest bardzo trudna i stroma, gdyż prowadzi przez zbocza skalistych gór.
W Tajlandii jedzenie jest bardzo ważnym elementem życia. Mówi się, że Tajowie lubią jeść, ale niekoniecznie lubią gotować. Dlatego na ulicach można kupić niedrogie, gotowe do zjedzenia potrawy. Bardzo popularne są tam targi, na których kupuje się zapakowane w torebki zupy, sosy i mięsa. Wystarczy zabrać je do domu i zjeść.
Co, Sabinko, robisz?
Zupę tom yum. Z mleczkiem kokosowym.
W czasie pobytu można się też wybrać na kurs gotowania, aby dowiedzieć się, jak zrobić najbardziej znane tajskie dania. A są to pad thai, czyli makaron ryżowy w słodkim sosie z dodatkami. Zupa tom yum, czyli ostra zupa z mleczkiem kokosowym lub bez niego. Curry i inne mięsne potrawki, zazwyczaj ostre, dzięki dodawanym do nich papryczkom chili. I oczywiście desery. Najbardziej znany to mango sticky rice, czyli kleisty ryż gotowany z dodatkiem mleczka kokosowego ze świeżym, przepysznym i bardzo słodkim owocem mango. Na koniec chciałam pokazać to, co w Tajlandii jest równie ważne jak plaże, kultura, jedzenie czy świątynie, czyli przyrodę. Patrzysz teraz na pole ryżowe. To właśnie z niego na talerzu bierze się ryż. Myśląc o przyrodzie, trzeba pamiętać, że Tajlandia to kraj leżący w Azji Południowo-Wschodniej. Jest to zupełnie inna strefa klimatyczna niż Polska. Przez cały rok jest tam ciepło, w związku z czym rośliny mają doskonałe warunki do życia i wzrostu. W Tajlandii można zobaczyć gęste, zupełnie inne niż nasze polskie lasy. Ciekawostką są rosnące w Tajlandii drzewa kauczukowe. Nacina się je, aby z wypływającego soku w przyszłości wytworzyć gumę, którą znajdziecie na przykład w oponach, gumkach do ścierania czy gumowych zabawkach.
W górach są ogromne wodospady. Jednak w porze suchej nie ma w nich zbyt wiele wody, a lasy wokół są często wysuszone i trawione przez pożary. W gorącym i suchym marcu czy kwietniu wszyscy czekają tam na porę deszczową. To właśnie w Tajlandii rośnie najstarszy las deszczowy na świecie. Jest to Park Narodowy Khao Sok. Po dżungli można wędrować, podziwiając rośliny i zwierzęta, lub wybrać się do baśniowej krainy, która na pewno była inspiracją wielu bajek i filmów. Mam tu na myśli sztuczne jezioro utworzone pomiędzy szczytami gór. Niesamowity krajobraz skalnych szczytów porośniętych najstarszą dżunglą świata można podziwiać w czasie rejsu tradycyjną długą łodzią. W Tajlandii można zobaczyć zarówno dziko żyjące słonie, jak i te, które mieszkają dziś w schroniskach. Część zwierząt była wykorzystywana, na przykład do pracy w cyrku lub wożenia turystów. Tajowie zakładający takie schroniska kupują słonie, aby je uratować. Każdy może je odwiedzić, spędzić z nimi czas i nauczyć się wiele o ich życiu i zwyczajach. Ale na pewno nie będzie tam żadnych pokazów ani jeżdżenia na zwierzętach. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten odcinek. Jeśli tak, to nie zapomnij o lajku, subskrybuj też kanał i oczywiście powiedz o nim innym. Kończymy na dzisiaj podróż po Tajlandii. Do zobaczenia następnym razem.